Cześć! Dziś wezmę na tapet jeden z modeli japońskiej marki, która chyba jak żadna inna z tego kraju kojarzona jest z motorsportem. Mowa oczywiście o Hondzie, a bohaterem tego odcinka będzie Accord siódmej generacji. Sprawdźmy, ile w nim sportowego ducha marki. Zapraszam. Model ten był produkowany od dwa tysiące drugiego roku do dwa tysiące ósmego. Lifting natomiast przeszedł w dwa tysiące piątym roku i taki też egzemplarz mamy dzisiaj do testu. Poliftingowy z końca produkcji, który został nam udostępniony przez Krzysztofa, któremu oczywiście dziękuję. Dostępne nadwozia to sedan, jak widzicie tutaj na załączonym obrazku, coupé oraz od dwa tysiące trzeciego roku kombi, o którym jak sobie pomyślę, przepraszam, mam nadzieję, że użytkownicy kombi mi wybaczą, ale no, no ta wersja nadwozia nie wygląda. Jeżeli chodzi o linię, to mamy tutaj kształt klina. Yy, ta sylwetka jest dynamiczna, proporcjonalna, no taki fajnie wyglądający, poprawny sedan. I jak mówi staropolskie ludowe porzekadło, Honda szybsza niż wygląda, a zwłaszcza z jednostką napędową, która drzemie pod maską naszej dzisiejszej bohaterki. Zresztą zobaczcie sami. Gdzie tu się, gdzie tu się otwiera wajchę? Jest. Udało się. Tradycyjnie, jak to w japońskich samochodach, nie ma teleskopów, tylko musimy sobie pomóc takim kijaszkiem. Moi drodzy, pod maską mamy jednostkę benzynową o pojemności dwa i cztery dziesiątych litra i mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, dostępnych w okolicach sześciu tysięcy ośmiuset obrotów. Maksymalny moment obrotowy tego silnika to dwieście dwadzieścia trzy niutonometry, dostępny w okolicach czterech i pół tysiąca obrotów. Prędkość maksymalna to jakieś dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę, natomiast przyspieszenie od zera do setki to siedem i sześć dziesiątych sekundy. Zresztą zobaczcie na nasz test.
Dostępny był jeszcze drugi benzynowy silnik, ten bardziej popularny, o pojemności dwóch litrów i mocy stu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, a także jeden silnik wysokoprężny o pojemności dwóch i dwóch dziesiątych litra. Jest to konstrukcja Hondy i rozwija moc stu czterdziestu koni mechanicznych. Pojemność bagażowa, moi drodzy, w tym sedanie klasy średniej to czterysta pięćdziesiąt dziewięć litrów. No i jak widzicie, próg załadunku jest dosyć znaczny. Kształt tego bagażnika jest, no powiedzmy sobie, w miarę regularny. Na szczęście y, zawiasy wnikają do środka, więc nie zajmują one nam jakoś dodatkowo tej przestrzeni. Można oczywiście ten bagażnik sobie powiększyć poprzez złożenie oparć y, tylnej kanapy. No a co? Teraz zobaczmy, jak Honda prezentuje się w środku. Zapraszam Was. No i moi drodzy, jak widzicie, tak wygląda wnętrze Accorda siódmej generacji. Materiały użyte do wykończenia tego wnętrza są no, dobrej jakości, aczkolwiek są to twarde plastiki, yy, za to są dobrze i solidnie spasowane. No, pomijając yy, ten schowek tutaj przed pasażerem, ale nie spotkałem jeszcze Accorda, w którym yy, tutaj to spasowanie byłoby właściwe, więc to jest chyba taka, taki urok tych samochodów. Kierownica trójramienna, obszyta skórą, oczywiście multifunkcyjna. Mamy tu tempomat, możemy odbierać połączenia, obsługiwać komputer pokładowy. Ten wieniec kierownicy, jak dla mnie, mógłby być troszkę grubszy, wtedy ona jeszcze lepiej leżałaby pewnie w dłoniach. Zegary bardzo fajne, czytelne, przejrzyste, z komputerem na środku, który dostarcza nam wszystkich tych potrzebnych i standardowych informacji. Konsola centralna z niewielkim ekranem, którym możemy obsługiwać dotykowo. Mamy tutaj kilka fizycznych przycisków, które jakby odsyłają nas bezpośrednio do, do danych funkcji, takich jak na przykład audio. Możemy wybrać sobie tutaj stację radiową bądź płytę C D. Obsługa klimatyzacji też jest dotykowa, ale mamy tu też kilka fizycznych przycisków, za pomocą których możemy zmienić sobie temperaturę, zmienić kierunek nawiewu i tak dalej. No wiadomo, pokrętła od głośności, od sterowania systemem nawigacji. Tutaj powyżej jeszcze mamy taki mały ciekłokrystaliczny wyświetlacz, na którym widzimy aktualnie ustawioną temperaturę, stację, którą odbieramy, no i jest też zegarek. Poniżej wejście na płytę od nawigacji, tutaj taka mała kieszonka, bardzo dobrze sprawdza się jako schowek na telefon. Poniżej popielniczka z gniazdem dwanaście wolt, no lewarek automatycznej skrzyni biegów. Mamy tu podgrzewanie foteli, yy, dźwignia hamulca ręcznego, tutaj Za tą osłonką mamy dwa fajne uchwyty na kubek. No i podłokietnik, który też kryje dwa schowki, jeden taki płytki z taką tacką i drugi dosyć głęboki i pojemny. Ten podłokietnik jest regulowany na długość, to na plus, na minus za to to, że jest mega twardy. Jeżeli chodzi o ilość miejsca w tym samochodzie, to jest go, no jak dla mnie, pod dostatkiem. Fotele są wygodne, dosyć miękkie, ale przyjemnie się w nich podróżuje, z takim dobrym trzymaniem bocznym. Jeżeli chodzi o schowki, schowek przed pasażerem, no jak widzicie, jest w miarę pojemny, wykończony takim przyjemnym w dotyku materiałem. Kieszenie w drzwiach też niczego sobie, aczkolwiek szału nie ma. Myślę, że jakąś butelkę półlitrową tam zmieścimy. Tutaj po lewej stronie mamy jeszcze jeden taki mały otwierany schowek na jakieś drobne, więc nie ma źle. Ale zobaczmy może, jak to wygląda z tyłu. Ja siedząc sam za sobą mam wystarczająco miejsca zarówno tutaj na stopy, jak i na kolana. Nad głową też mam dosyć spory zapas. W drzwiach niestety nie mamy żadnej kieszonki, nie ma tu też osobnego nawiewu na tył. Są kieszenie w drzwiach. Jest też dosyć duży, wygodny i mięciutki podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek. Ta kanapa jest tak dosyć fajnie i przyjemnie wyprofilowana, więc powinno się tu podróżować naprawdę, naprawdę fajnie. Ale zobaczmy, moi drodzy, jak w Hondzie Accord odnajdzie się nasz koń. Zapraszam Was teraz na test konia. Nasz koń, przypominam, ma sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, jego waga to nieco ponad sto kilogramów. Fotel jest regulowany elektrycznie i jak widzicie, bez problemu znalazł wygodną dla siebie pozycję. Koń, siedząc sam za sobą, ma również zapas miejsca na stopy, jak i na kolana, a także nad głową. No i moi drodzy, jesteśmy za kierownicą naszego dzisiejszego bohatera. I tak, po kolei. Jeżeli chodzi o zawieszenie, jest nastawione raczej na taką bardziej sportową jazdę, jest dosyć sztywne, ale dzięki temu ten samochód prowadzi się naprawdę bardzo dobrze. Z przodu mamy kolumny MacPhersona, z tyłu to układ wielowahaczowy. I powiem Wam tak, pokonywanie zakrętów tym samochodem to naprawdę sama przyjemność. Ten układ kierowniczy w mojej opinii mógłby być trochę bardziej precyzyjny. Nie jest źle, ale no, brakuje mi tu takiej, bardziej takiego zdecydowania w tym układzie kierowniczym. Silnik, moi drodzy, to jest naprawdę rewelacja. Wolno ssący, o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, jest dynamiczny wtedy, kiedy tego potrzebujemy.
Jest też bardzo elastyczny, do trzech tysięcy obrotów na minutę jest spokojny. Powyżej trzech tysięcy zaczyna się robić coraz bardziej dynamiczny, a powyżej czterech tysięcy uruchamia nam się ten słynny hondowski V TEC, czyli system zmiennych faz rozrządu, i wtedy dostajemy taki dodatkowy zastrzyk mocy. Skrzynia biegów tutaj w naszym egzemplarzu jest to pięciostopniowy automat, który naprawdę pracuje bez zastrzeżeń. Fajnie i szybko reaguje na pedał gazu, na przykład jak wciśniemy go mocniej, od razu zbija nam bieg o jeden i zaczynamy przyspieszać. Jak tylko odpuścimy go delikatnie i chcemy dostosować prędkość do warunków na drodze, on automatycznie wrzuca na wyższy bieg, spadają nam obroty. Więc działa naprawdę fajnie. Były tutaj jeszcze dostępne skrzynie manualne o sześciu przełożeniach. W tych silnikach słabszych, dwulitrowych, jest skrzynia manualna o pięciu przełożeniach. Średnie spalanie z tym silnikiem to jakieś dziewięć, dziewięć i pół litra. Na trasie oczywiście przy spokojnej jeździe i w takich w miarę rozsądnych prędkościach, czyli yy, maksymalnie do stu dwudziestu kilometrów na godzinę możemy zejść do siedmiu, siedmiu i pół litra. Natomiast przy dynamicznej jeździe, czy też w zatłoczonym mieście będzie to spalanie rzędu dwunastu, a nawet trzynastu litrów. Te silniki dobrze też współpracują z instalacją gazową, pod warunkiem, że będzie to taka naprawdę porządna i dobra jakościowo instalacja i będziemy też pamiętali o częstszej niż zaleca producent regulacji luzów zaworowych. Wtedy będziemy mieli dynamiczną jazdę i przy tym oszczędną. Jeżeli chodzi o diesla, tą konstrukcję Hondy, no to na początku borykała się z paroma takimi problemami, można powiedzieć, wieku dziecięcego, jak pękający kolektor wydechowy, na który zresztą była przedłużona gwarancja, jak pompa wysokiego ciśnienia, nietrwała była również turbosprężarka, sprzęgło, ale tak jak mówię, poradzono sobie z tymi problemami i obecnie ten diesel Hondy jest stawiany w czołówce jednych z najlepszych silników wysokoprężnych. Także myślę, że też nie ma się czego bać, po prostu trzeba zwrócić większą uwagę podczas zakupu. Jeżeli chodzi o wyciszenie, myślę, że jest na przyzwoitym poziomie.
No jest w miarę cicho i przyjemnie, możemy tutaj swobodnie rozmawiać, nawet przy nieco wyższych prędkościach takich autostradowych. Widoczność również jest bardzo dobra, no lusterka spełniają swoją rolę. Tutaj ten słupek A jakby zbytnio nie ogranicza nam ta, tego pola widzenia. No jest nieco gorzej do tyłu ze względu na to, że jest to sedan i podczas parkowania mogą pojawić się jakieś problemy, więc fajnie jak będziemy mieli czujniki parkowania, to nam na, na pewno ułatwi zadanie. Honda, jak przystała na samochód z kraju kwitnącej wiśni, odznacza się solidnym wykonaniem i, i niską awaryjnością. Chyba największym takim problemem w przypadku tego modelu to jest korozja, która jak wiadomo lubi sobie pochrupać japońskie samochody z tamtych lat. Oczywiście problem ten nie jest aż tak duży jak w przypadku rówieśniczki, czyli Mazdy szóstki, ale myślę, że po zakupie warto zainwestować w jakieś dobre zabezpieczenie antykorozyjne. Honda Accord siódmej generacji to wciąż ciekawa propozycja na rynku wtórnym. Zadbane egzemplarze trzymają cenę i nic dziwnego, bo jest to samochód, który wciąż może się podobać, w którym czuć sportowego ducha marki, szczególnie w tej mocniejszej odmianie silnikowej. A przy okazji jest to wygodny i praktyczny samochód, który na dodatek jest mało awaryjny. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Zobaczymy się w kolejnych odcinkach, a tymczasem pozdrawiam Was i cześć!